Na co dzień naprawiam zegarki takie naręczne, czy kieszonkowe, czy takie naścienne, ale moją pasją taką właśnie większą są te zegary wieżowe. Dlatego, że mój dziadek sprowadzał je może kiedyś i ze względu na to, że jak robię taki zegar, to też mam różne przemyślenia, nie? Że ile on się musiał tam trudu, rusztowania robić, różne, różne cuda, żeby założyć dany zegar, nie? Ale to też ma swoje uroki, uważam, bo z wieży się ładnie patrzy, widzi się okolice pięknie, lepiej z góry zawsze patrzeć na ludzi. Na przykład jak się dotyka, robi się taki zegar, który tam był zakładany 150 lat temu, w czasie wojny zatrzymany, to też to ma jakieś takie, że żona mówi, że ze mną się nie umie wtedy dogadać, dlatego, że ja się wczuwam w to wszystko, bo bez tego chyba by nic się nie udało, nie? Zegary takiej użyteczności publicznej to jest wielka odpowiedzialność. No nie daj Boże, by zegar świeżo po remoncie się zatrzymał, nie? To zegarmistrz by wtedy jakoś taki też to przeżywałby na pewno. To, że jest zegar duży, ogromny, nieraz wieżowy, to nie znaczy się, że tam można sobie jakieś błędy zrobić, bo on tak samo musi być dokładnie wszystko zrobione tak jak w małym zegareczku, nie? Żeby to służyło na dalsze lata. Także jak się człowiek zwiąże z tymi zegarami, to trudno się oderwać od tego też. No. W Polsce już jest mało zegarmistrzów, którzy zajmują się tym zegarami wieżowymi. Starzy mistrzowie poumierali, czy już nie są w kondycji fizycznej, żeby wchodzić i to naprawiać, a jak się nie szkoli młodych uczniów na zawód zegarmistrza, no to później to jest już tak, że też to zamiera, nie? Stare zegary tak je trzeba ratować, bo to są już zabytki, piękne dzieła sztuki, bo jeżeli one służyły 150, 200 lat, to dlaczego mają nie służyć jeszcze ze 100 lat, prawda? Czy jeszcze nawet więcej, no.
Uważam, że każdy zegar mechaniczny ma duszę, bo do kwarcowych bym nie powiedział, nie? Ma duszę dlatego, że nieraz jego żywotność była bardzo długa. Odmierzała czas na moim dziadkom, czy powiedzmy znajomym. Dane pokolenie przeżył taki zegar, czy nawet dwa i służy dalej. Nie? Tak to się mówi, ale chyba tak. Bo nawet odmierzył jakiś tam okres historyczny, czy powiedzmy, czy dobre czasy, czy złe, bo zegar mierzy jednakowo. Nie? Każdy zegar jest niepowtarzalny, ma w sobie coś takiego, coś my nazywali tą duszą, że inne uderzenia, inne stukania w tego wychwytu są, nie? Zegarmistrz to wyczuje, bo taka osoba niezwiązana z zegarmistrzostwem, to dla niego to wszystko jedno, ale jednak jak się dobrze przysłucha, to usłyszy, czy nawet błąd można wychwycić, czy jest kółko krzywe, czy kąt spoczynku jest źle ustawiony, nie? I to trzeba się nieraz posłuchać w tej ciszy, w tym wszystkim. Nie? Moja praca z zegarami pokazuje mi to, że na ziemi jesteśmy tylko chwilę, nie? I upływ czasu jest bardzo szybki. Sami w sobie mamy zegar biologiczny też. <laughs> Nie musimy posiadać żadnego zegarka, a czas nam szybko płynie jednakowo i niestety, jak się człowiek urodził, musi kiedyś umrzeć. To też jest jakiś okres czasowy, nie? Pracuję tyle lat z zegarami i patrzę, jak oni nam szybko czas odmierzają, nie? I że jednak starzejemy się bardzo szybko i trzeba się zastanowić nad tym, co z tym czasem zrobić, <laughs> jak go wykorzystać. Czas można spożytkować dobrze, ale można i zmarnować życie sobie.